Uwaga, uwaga. Jeszcze chwilę. Na liście tutaj mamy podpisanych dwanaście osób. Trzy są nieobecne. Państwo, rozumiem, wszyscy już wzięli też tablety do głosowania i jeszcze chwilę. Ja czekam na sygnał, że gotowi jesteśmy wszyscy. Tak? Okej. To oficjalnie jeszcze teraz dzień dobry wszystkim. Witam panie radne, panów radnych, witam pana burmistrza Romana Kaczmarczyka, panią wiceburmistrz Alicję Piwowar, panią skarbnik Wiolettę Gronkowską, panią radczynię Irenę Brzozowską i pracowników urzędu, którzy y, mają do nas sprawy związane z przebiegiem sesji, czy konkretnie z procedowanym projektem uchwały. Witam również mieszkańców Lądka Zdroju, którzy uczestniczą w sesji. Dzisiejsza sesja jest, jako, jest sesją nadzwyczajną, y, zwołaną na podstawie y, wniosku pana burmistrza z dnia trzydziestego pierwszego maja i z który uzasadnił, że zwołanie sesji podyktowane jest koniecznością podjęcia uchwał w sprawie wyboru metody ustalenia opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi oraz stawki tej opłaty i ustalenia stawki opłaty za pojemnik oraz zmiany budżetu gminy Lądek-Zdrój na dwa tysiące dziewiętnasty rok. Sesja została zwołana w przewidzianym terminie. No i po, porządek obrad przewiduje sprawy proceduralne, otwarcie obrad, stwierdzenie kworum, mamy kworum i przechodzimy do rozpatrzenia projektów uchwał i podjęcia tychże uchwał.
I jako y, pierwszą osobę proszę pana Leszka Pazdyka, przewodniczącego Komisji do Spraw Gospodarczych, albowiem przed sesją komisja dość długo obradowała i bardzo proszę, jak ustosunkowała się komisja do projektu uchwały.
Dziękuję Pani Przewodnicząca, Wysoka Rado, Panie Burmistrzu. Na posiedzeniu Komisja Gospodarcza wypracowała swoje stanowisko, a mianowicie Komisja na obecną chwilę zaopiniowała projekt uchwały, odnosząc się do stawek przedstawionych w tym projekcie uchwały, zmieniając je, wnosząc, a właściwie wnioskując o wniesienie autopoprawki do uchwały zmieniającą stawki w poszczególnych, poszczególnych paragrafach. Mianowicie komisja stawia wniosek, aby w paragrafie drugim, punkt pierwszy, stawka opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi, o którym mowa w paragrafie pierwszym, wynosi, i tutaj komisja wnosi, żeby stawka była trzydzieści jeden złotych zamiast proponowanej stawki w uchwale trzydzieści dwa złote miesięcznie od osoby dla odpadów zbieranych w sposób nieselektywny, a w punkcie drugim stawkę opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi, o którym mowa jest w paragrafie pierwszym, jeżeli odpady zbierane są w sposób selektywny, gdzie propozycja w uchwale była dwadzieścia sześć złotych. Komisja stoi na stanowisku, aby ta kwota wynosiła dwadzieścia pięć złotych miesięcznie od osoby. Niezależy, niezależnie od tego, komisja zwraca uwagę, że przy takich stawkach to jest to minimum, gdzie gmina poniesie tak i koszty kalkulacyjne, bo na to wiele się czynników składa i na pewno chcielibyśmy wszyscy, aby te stawki były o wiele niższe, ale chcieliśmy tylko tutaj zaznaczyć, że to nie gmina jest, że tak powiem, producentem śmieci, tylko jest pośrednikiem pomiędzy produkującymi śmieci, czyli potencjalnym obywatelem, a firmą, która zajmuje się wywozem tych nieczystości. Z tego wiemy, że wystartowała tylko jedna firma z ofertą i przy symulacji, jaka została przedstawiona przez pana burmistrza, takie stawki zostały przedstawione, ale żeby wyjść naprzeciw temu, że tutaj chcielibyśmy zmniejszyć troszeczkę te opłaty, niezależnie komisja stoi na stanowisku także, żeby od stycznia zająć się tymi wszystkimi innymi opłatami dotyczącymi opłat za wywóz nieczystości. Na obecną chwilę mamy też informację dotyczącą, że jest przygotowywana nowa ustawa, która będzie wprowadzała nowe regulacje i w tym przypadku na pewno ten temat nie zostanie oddalony, wręcz przeciwnie, będziemy musieli jako komisja się tym zająć, a potem jako Rada podjąć stosowne uchwały. Dziękuję bardzo.
Dziękuję również. Wspomniałam, że podczas Komisji do Spraw Gospodarczych były te tematy bardzo szeroko omawiane. Między innymi też dużą pomocą tutaj służyły Pani swoją znajomością tematu pani kierownik Jolanta Pelczar, Jolanta Pelczarska-Mlak oraz pani Patrycja Filarska. Czy coś do tego, co pan przewodniczący Leszek Pastyk chciałyby pani jeszcze uzupełnić dwo, kilkoma zdaniami, tak żeby y, mieszkańcy, którzy oglądają też y, transmisję z obrad, mieli jaśniejszą sytuację? Która z pań? Bardzo proszę, pani Filarska.
Może ja tak krótko tylko dodam, że ta uchwała jest bardzo ważna, w związku z tym, że jej niepodjęcie powoduje, że system nam się nie bilansuje, nie możemy zwiększyć ani dochodów, ani wydatków. W związku z tym z dniem pierwszym lipca odpady nie będą odbierane z terenu gminy Lądek-Zdrój. Jesteśmy gminą turystyczną, jest sezon letni, jest masa turystów, są wysokie temperatury, więc jest to uchwała bardzo ważna dla naszej gminy. I chciałam jeszcze krótko nadmienić, że gminny system gospodarki odpadami nie tworzy tylko ta uchwała o stawkach, ta, o wyborze metody i wysokości stawek, ale również jest to łącznie osiem uchwał. I my pozostałe uchwały zostawiamy. I jedną też tutaj z tych uchwał jest częściowe zwolnienie z tej opłaty y, dotyczące rodzin wielodzietnych i ta uchwała pozostaje również i y, przewiduje ona zniżkę dla rodzin, które posiadają troje i więcej dzieci. W takim przypadku za trzecie i kolejne dziecko wysokość opłaty pozostaje w wysokości jednego złotego. Dziękuję.
Dziękuję również. Jako przewodnicząca Rady y, otrzymałam propozycję Klubu Radnych Pro Lądek dotyczącą zmian w projekcie uchwały w sprawie wyboru metody ustalenia opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi oraz stawki tej opłaty i ustalenia stawki opłaty za pojemnik na sesji nadzwyczajnej w dniu czwartego czerwca dwa tysiące dziewiętnastego roku. Propozycja klubu była prezentowana też, jest podpisana przez raz, dwa, trzy, czterech członków klubu. Była również rozpatrywana podczas Komisji do Spraw Gospodarczych i głosami komisji została zaopiniowana negatywnie, niemniej jednak została, wpłynęła tutaj pod obrady.
No i będziemy musieli to przegłosować jako wniosek spływający. A zatem stawki, znaczy całość obejmuje, proszę Państwa, aż siedem y, punktów. Y, stawki obowiązywały tutaj mieszane, zamiast kwoty zgłoszonej tutaj w y, projekcie uchwały przez pana burmistrza, zamiast trzydziestu dwóch złotych do dwudziestu dziewięciu złotych miesięcznie, zamiast dwudziestu sześciu złotych miesięcznie, dotyczy tutaj segregowanych, wpisało, wpisała została kwota dwadzieścia jeden złotych miesięcznie. Część uwag odnosiła się właśnie do całego systemu y, dotyczącego gospodarki y, odpadami komunalnymi, więc y, po wyjaśnieniach wiemy już, że obowiązują nadal zapisy dla rodzin wielodzietnych. Wyjaśniona została y, opłata ry-, ryczałtowa dotycząca y, lokali czasowo zamieszkiwanych czy, czy nieruchomości na terenie gminy. I w takim razie, jeżeli musimy poddać ten wniosek pod y, głosowanie, czy przyjmujemy, czy go odrzucamy, bo jest to formalne. Bar- radny Skuba.
Szanowni Państwo, ja tylko chciałem dodać, że propozycja klubu radnych oczywiście jest jak najbardziej zasadna do przyjęcia, ale po przeanalizowaniu pewnych aspektów tej sprawy i po dłuższym rozważeniu. Natomiast przy obecnych stawkach, które klub radny zaproponował, jak widzieliśmy w prezentacji, którą przedstawiał również pan burmistrz na posiedzeniu Komisji do Spraw Gospodarczych, przy tych stawkach na dzień dzisiejszy mielibyśmy sześć tysięcy do każdej, każdej faktury dla firmy Enelis. Do, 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 do zapłacenia. Tyle w temacie, dziękuję.
Pan radny Leszek Pastyk.
Ja chciałem też zauważyć, że cały wniosek, który został przedłożony przez, przez klub radnych, no właściwie nie może być brany pod uwagę, dlatego że te przepisy, które są w zapisach na obecną chwilę obowiązują i nie możemy się zająć tym, co przedstawia w dalszych punktach wniosku klub radnych, dlatego że to jest niezgodne na obecną chwilę z ustawą, a po drugie, jeśli byśmy się nawet tym zajęli tematem, to czasowo nie zdążylibyśmy dokonać tych wszystkich zmian nawet, a wiemy sami, że na obecną chwilę no, śmieci muszą być wywożone i to jak najszybciej. Dlatego y, uważam, że w tym przypadku nie ma racji bytu taki wniosek przedłożony przez klub radnych. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Nie widzę więcej osób do dyskusji. A zatem proszę Państwa, będziemy głosować, kto jest za przyjęciem wniosku złożonego przez Klub Radnych Pro Lądek. Będzie to głosowanie imienne, ponieważ jest poza porządkiem dotychczas ujętym.
Małgorzata Bednarek,
Przeciw.
Beata Dańkowska-Szczygieł, Artur Dobrzyński,
Przeciw.
Za.
Edyta Kolendo, Mariola Kozińska, Dorota Łopucewicz, Klaudia Mika,
Za. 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 Przeciw. Przeciw.
Przeciw.
Agata Opiła, Leszek Pazdyk,
Przeciw.
Przeciw.
Rycaj Ewelina, Tomasz Stuła,
Przeciw.
Przeciw.
Urbańczyk Dorota, przeciw. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem za.
Osiem za, proszę Państwa.
Przeciw.
Osiem przeciw, cztery za.
Przepraszam, przeciw, cztery za.
A zatem wniosek został odrzucony. Yy, teraz poprawkę do uchwały.
Poprawkę do uchwały. Czy całość uchwały? Poprawkę samą.
Samą poprawkę głosujemy, tak? W projekcie uchwały mamy zgłoszoną y, przez pana burmistrza. Były kwoty, zobaczymy.
trzydzieści dwa.
Była kwota trzydzieści dwa złote za zmieszane. Proponujemy tutaj obniżenie o jeden złoty i była kwota dwadzieścia sześć złotych miesięcznie za segregowane. Proponujemy obniżenie o dwadzieścia, o złotówkę do dwudziestu pięciu złotych, a więc trzydzieści jeden i dwadzieścia pięć.
Wniosek, to jest wniosek komisji.
To jest wniosek Komisji do Spraw Gospodarczych. Czy jakieś jeszcze Państwo jakieś uwagi mają, czy przechodzimy już do głosowania? Weźmiemy tutaj te dodatkowe informacje. A zatem bardzo proszę Panią Dorotę Urbańczyk o przeczytanie, czy chodzi o to, że wprowadzenie nowych stawek oto do projektu Pana Burmistrza.
Małgorzata Bednarek, Beata Dańkowska-Szczygieł,
Za.
Za.
Artur Dobrzeński, Edyta Kolendo,
Przeciw.
Przeciw.
Mariola Kozińska, Dorota Łopucewicz, Klaudia Mika, Agata Opiła, Leszek Pazdyk,
Przeciw. Przeciw. Za. Za.
Za.
Ewelina Rycaj, Tomasz Stuła,
Za.
Za.
Dorota Urbańczyk, za. osiem za, cztery przeciw.
Osiem za, cztery przeciwne.
Czyli mamy dwanaście osób głosujących. I bardzo proszę, w takim razie przechodzimy do procedowania projektu uchwały zgłoszonej przez pana burmistrza ze stawkami, które przed chwilą przegłosowaliśmy. Czy pan burmistrz chce coś dodać teraz?
Będziemy uchwałą głosować.
Dziękuję również za informację.
Jedno pytanie mam.
Bardzo proszę, pan radny Dobrzyński.
Ja przepraszam bardzo, bo pani mówiła, że ta jedna z uchwał około tych śmieciowych, tak to określę, one są z dwa tysiące trzynastego roku i tam jest podane, że jeżeli są rodziny wielodzietne, są obniżki.
szesnastego.
To czternastego jest, dobrze.
szesnastego.
Ja mam pytanie, a co jest, jeżeli jest rodzina dwupokoleniowa, czyli są dziadkowie, rodzice i trójka?
szesnastego.
To, to tylko na dzieci jest obniżka, tak?
Tylko do, to jest, dotyczy, tak też ustawa pozwala na taką zniżkę dotyczącą rodzin wielodzietnych wynikającą z karty dużej rodziny.
Tylko dzieci, tak? Dobrze. Już dobrze, dziękuję bardzo. Dziękuję.
Ja dodam jeszcze, że pani Hilarska poinformowała na Komisji do Spraw Gospodarczych, że wszyscy mieszkańcy mogą zapoznać się z tym systemem dotyczącym gospodarki odpadami na stronie internetowej w w w kropka ladek kropka p l w zakładce Gospodarka odpadami. Tam jest zbiór wszystkich ośmiu uchwał obowiązujących do tej pory w tym temacie. Proponuję, proszę Państwa, żebyśmy przeszli do projektu uchwały i do głosowania. Przypomnę, mamy wprowadzone kwoty trzydzieści jeden i dwadzieścia pięć złotych. Gotowi?
Bardzo proszę wszyscy sprawdzić Państwo, czy jesteście zalogowani i przygotowani do głosowania. Czy możemy rozpocząć głosowanie?
Jeszcze nie. No już.
Czy możemy rozpocząć głosowanie?
Możemy.
Rozpoczynamy głosowanie.
No ale mnie wyrzuciło.
Głosowało jedenaście. Ja nie głosowałam. I jeszcze imienne.
Małgorzata Bednarek, Beata Dańkowska-Szczygieł,
Za.
Za.
Artur Dobrzyński, Edyta Kolendo,
Przeciw.
Przeciw.
Mariola Kozińska, Dorota Łokucewicz, Klaudia Mika, Agata Opiła, Leszek Pazdyk,
Przeciw. Przeciw. Za. Za.
Za.
Ewelina Rycaj, Tomasz Stuła, Dorota Urbańczyk za.
Za.
Osiem głosów za, cztery przeciw.
Osiem głosów za, cztery przeciw. Uchwała została podjęta. Teraz w punkcie B są zmiany w budżecie gminy Lądek-Zdrój na dwa tysiące jedenasty rok. Czy pani dziewiętnasty, dziewiętnasty.
dziewiętnasty.
Pani Wioletta Drągowska, skarbniczka gminy Lądek-Zdrój.
Jeżeli chodzi o projekt uchwały w sprawie zmian w budżecie gminy na dwa dziewiętnaście, dotyczą one zmian po stronie dochodów i wydatków związanych właśnie z gospodarką odpadami. Kwoty te są planowane, one mogą ulec zmianie po dokonaniu wymiaru nowych opłat i ewentualnie skorygowaniu. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy Komisja do Spraw Gospodarczych nie opiniowała już tego projektu?
Nie, nie opiniowała.
Czy jakieś pytania Państwo radni mają odnośnie projektu tej uchwały?
Samo z siebie wynika.
Nie wiem, czy mogę poprosić o pomoc. Proszę Państwa, ale...
Czy się Czyli jeden jeden. Zablokowane jest.
I ponieważ jest zablokowane, znowu zrobimy głosowanie imienne. Bardzo proszę panią Dorotę Urbańczyk.
Małgorzata Bednarek, Beata Dańkowska-Szczygieł,
Za.
Za.
Artur Dobrzyński, Edyta Kolendo,
Przeciw.
Przeciw.
Mariola Kozińska,
Wstrzymuję się.
proszę,
Wstrzymuję się.
Dorota Łopucewicz,
Przeciw.
Klaudia Mika,
Za.
Agata Opiła, Leszek Pazdyk,
Za.
Za.
Ewelina Rycaj, Tomasz Stuła,
Za.
Za.
Dorota Urbańczyk za. Osiem głosów za, trzy przeciw, jeden głos wstrzymujący.
Osiem głosów za, trzy przeciw, jedna wstrzymująca się i projekt uchwały został podjęty przez Radę Miejską. Mamy też jako radni wielką taką prośbę, żeby te informacje o y, wynikających z zewnętrznych czynników y, konieczności podniesienia tych stawek, żeby była informacja dla mieszkańców w debatach lądeckich, prawda, y, z tymi pewnymi y, przedstawianymi nam tutaj podczas komisji informacjami. Y, Dziękuję Państwu za udział. Czy jeszcze jakieś sprawy ktoś z Państwa radnych, czy Pan Burmistrz może chciałby zabrać głos? Pan radny Tomasz Stuła.
Szanowni Państwo, petycja mieszkańców miejscowości Radochów. My niżej podpisani mieszkańcy Radochowa zwracamy się z prośbą o podjęcie niezwłocznych działań związanych z przeprowadzeniem remontu drogi gminnej o numerze geodezyjnym dwieście czterdzieści osiem. Docelowo to jest dojazd na cmentarz parafialny między innymi. Prośbę swą motywujemy fatalnym stanem drogi przedmiotowe, przedmiotowej drogi. Przejazd tą częścią, przejazd tą częścią drogi wymaga nadzwyczajnej ostrożności i naraża pojazdy na uszkodzenia, zawieszenia podwozia i karoserii. Szczególnie krytyczny stan nawierzchni ma miejsce w okresie intensywnych opadów oraz w okresie zimowym.
W tych okresach niemożliwe jest wejście do posesji. Z uwagi na zły stan nawierzchni mamy trudności ze sprowadzeniem samochodu służb medycznych, wywozem nieczystości stałych, jak i płynnych. Z poważaniem mieszkańcy Radochowa, Rady Rady Miejskiej Lądka Zdroju. Jako załącznik do petycji jest lista z podpisami mieszkańców miejscowości Radochów. Petycja wpłynęła do B O K u, tutaj informacja.
Nie widzę więcej chętnych do zabrania głosu. Obrady sesji Rady Miejskiej Nadzwyczajnej w dniu dzisiejszym uważam za zamknięte. Dziękuję bardzo.